Dziwne, skąd się wzięło to wielkie pudło? Nic nie zamawiałem, a wy dziewczyny? Ja też niczego nie zamawiałam. Ja też nie, może Samantha? Ja? Na pewno nie ja. No, jeśli nikt niczego nie zamawiał, ale się pojawiło, to znaczy, że to będzie nasz prezent. Ojej, to czekoladowa fontanna! Czekoladowa? A tak, tak, to moje zamówienie, oddajcie mi to. Jeszcze czego? Nie ma sensu kłamać. To moje zakupy. Nie ma mowy, fontanna jest moja, cofnijcie się. Cicho! Zatrzymajcie się na chwilę i przestańcie się kłócić. Wiem, jak rozwiązać wasz problem. To challenge rozstrzygnie, kto z was zdobędzie nagrodę. Witamy w challenge'u dla artystów. Ale super! Czekoladowa fontanna trafi do tej, która ją najlepiej narysuje. Skoro wszyscy gotowi, to zaczynamy. Ale uwaga, musicie rysować bez użycia rąk. To jedyna zasada. Skoro wszystko jest jasne, to macie minutę. Start, zaczynajcie! Jestem pewna, że wygraną mam w kieszeni. Nie muszę nawet konkurować z tymi nieudacznicami. I kto to mówi? Czuję, że to ja dostanę czekoladową fontannę. Jestem naprawdę dobra w rysowaniu. Co? Fontanna będzie moja. Nie podoba mi się to, co mam do tej pory. Może powinnam zmienić taktykę. Myślę, że rysowanie flamastrem będzie o wiele wygodniejsze. Spróbuję w ten sposób. Idealnie. Właśnie, flamaster! Ja też chcę nim rysować. Ech, nie potrafisz go nawet otworzyć. To nie jest śmieszne. Co robić? Zwłaszcza, że dziewczyny mają takie fajne rysunki. Nie szkodzi. Jeśli ja nie potrafię pięknie rysować, to muszę zepsuć rysunki innych. Myślę, że to piórko mi pomoże. Co ty zrobiłaś? Przez ciebie zepsułam swój rysunek. Co za pech. Dlaczego się śmiejesz? Zaraz dam ci nauczkę. Twój rysunek czeka to samo. Jego też zepsuję. Odechce ci się ze mnie żartować. Nie, przestań! Tak jest, dobrze jej tak. Chelsea, a ty z czego się tak cieszysz? Twój rysunek też zniszczę. Nie, proszę!
Dziewczyny, czas minął. Pokażcie mi swoje prace. Było blisko, nawet nie zdążyłam zepsuć rysunku Chelsea. Zobaczmy, co narysowałyście. Mary, co to jest? To nie wygląda jak fontanna, tylko jak jakaś plama. Samantha, twój rysunek też nie jest zbyt dobry. Nie postarałyście się. A co sądzisz o mojej pracy? Jest lepsza niż inne, ale widziałem ładniejsze. Dobra, skoro reszta rysunków jest jeszcze gorsza, to dziś wygrywa Chelsea. Hurra, starałam się bardziej niż inni, więc zasłużyłam na tę nagrodę. Myślisz, że tylko ty możesz pić czekoladę? Mylisz się, my też możemy to zrobić. Mamy nawet słomki specjalnie do tego celu. To jest takie dobre. Ej, a gdzie jest moja czekolada? Jesteś naszą przyjaciółką, więc podzieliłaś się z nami. Złodziejki! Tym razem wasza nagroda będzie jeszcze fajniejsza. Zobaczcie, jaki uroczy jest ten piesek. Tak, jaki słodki. Przejadł się, więc skorzystał z łazienki i waszą nagrodą jest ta słodka kupa. Kto narysuje ją najlepiej, ten ją dostanie. Powodzenia! Czas start! Nie chcę kupy. Po prostu narysuję coś innego, a nie kupę. Muszę wykonać najgorszy rysunek w moim życiu. Wiem, nie ma nic gorszego niż rysowanie stopą. Od razu przepraszam za ten zapach. Co to jest? To jak broń biologiczna. Skąd się bierze ten smród? To tylko moja stopa. Każda na pewno narysuje coś fajnego, a ja po prostu pomarzę sobie flamastrem na kartce. W ten sposób nie wygram i nie dostanę tej kupy. Kurczę, zgubiłam brązowy flamaster. Potrzebuję natychmiast zamiany. Wszystko mi leci z rąk. Muszę być ostrożniejsza. Ciekawe, co narysowały dziewczyny? Wasz czas dobiegł końca. Pokażcie mi swoje prace. To już koniec? Hurra, jestem gotowa, aby pokazać mój rysunek. Chelsea, spodziewałem się po tobie więcej. Samantha, brawo, to piękny rysunek. Mary, dlaczego śpisz? Nie śpię. Oto mój rysunek. O, to prawdziwa kupa. A więc to ty otrzymujesz nagrodę. Pogratulujmy Mary. Kupa? Kurczę. Zasady mówią, że trzeba ją zjeść. Tak? Może mi się poszczęści i okaże się, że to czekolada.
Fu, ona je kupę. Same jesteście jak kupa. A to jest po prostu pyszny krem czekoladowy. Chcecie spróbować? Jest rewelacyjny. Dziewczyny, tym razem będziecie walczyć o tego słodkiego kotka. On jest taki mały i bardzo puszysty. Jeśli narysujecie go naprawdę dobrze, będzie wasz. Tym razem musicie użyć kredek i rysować na twoich twarzach. Pozostaje mi tylko życzyć wam powodzenia. Dokładnie, po co rysować coś na papierze, skoro sama wyglądam jak słodka kotka? Potrzebuję jeszcze tylko kilku szczegółów i gotowe. Ja też wyglądam jak kotek. Miau. Narysuję najlepiej ze wszystkich. Możecie się starać ile chcecie, ale tylko ja pomyślałam o lusterku. Bez niego nie uda mi się dobrze narysować. Poza tym lusterko nie jest wbrew zasadom.
Yes!
Na pewno to ja wygram. Chelsea nie umie rysować, a Mary... Ej! Używanie lusterka jest wbrew zasadom, wstydź się! Patrz, Chelsea, widzisz to? Tak, to niesprawiedliwe. Musimy dać Mary nauczkę. Zmyjmy jej makijaż. Mary, jesteś gotowa wziąć prysznic? No to do dzieła! Nie, dlaczego to zrobiłyście? Mogłam dostać w prezencie puszystego kotka. A właśnie, kotek. Jeśli makijaż Samanty będzie taki fajny, to nie dostanę tego kociaka. Też muszę go zepsuć. Samantha, twój makijaż się rozmazał. Gdzie? Powiedz mi, naprawię to. Pozwól mi pomóc, nie mam nic przeciwko temu. No dobra. Jeszcze tutaj. Teraz jest super. Bardzo dziękuję. Dziewczyny, pokażcie mi swoje twarze, zobaczmy, co wam wyszło. Mary, nie postarałaś się. Nawet kot nie może na to patrzeć. Samantha, czy ty w ogóle widziałaś, jak wygląda kot? Co ma z tym wspólnego pirat?
What?
Pirat? Jaki pirat? Chelsea!
Hey.
Dałam ci nauczkę. Dzięki temu mój makijaż wygra.
Okay.
Tak, będę musiał ponownie przyznać zwycięstwo Chelsea, ponieważ reszta z was nie dała rady. Ekstra! Ten maluszek jest teraz mój. A sik! Chyba wróciła mi alergia na koty z dzieciństwa. A wsik! Nie szkodzi, to nic takiego. Kotek będzie w dobrych rękach moich Mary. Nie, on jest mój! Czy ty w ogóle się widziałaś? Najpierw się wylecz, a potem damy ci kotka. Ponieważ poprzednia nagroda była tak wspaniała, ta może wam się nie spodobać. Będziecie walczyć o rybę. Tym razem będziecie malować różnymi sosami.
Będzie trudniej, ale dacie radę. Czas start. Oczywiście, to będzie coś wspaniałego. Malowanie sosami jest nie tylko zabawne, ale i pyszne. Co ty robisz? Zachowaj swoje śmieci dla siebie. Przepraszam, nie zrobiłam tego celowo. Dobra, nie czuję się urażona. Malowanie sosami musi być świetną zabawą. Są takie kolorowe. To wygląda całkiem fajnie. Okazuje się, że ketchup to całkiem dobra farba. Myślę, że sos serowy też będzie ok. Dzięki niemu też można zrobić świetny rysunek.
Yes!
Tak szybko się skończył. Ale nie mam się czym martwić. Wszystkie wyglądają bardzo ładnie, więc każdy sos pomoże mi w rysowaniu. Wow, nie wiedziałam, że rysowanie sosami to taka niesamowita zabawa. Dobra. Kurczę, dziewczyny rysują za dobrze. Muszę się postarać. Ja też chcę mieć ładny rysunek. Sosy naprawdę dobrze pachną. Muszą też bardzo dobrze smakować. Są takie pyszne. Po co w ogóle rysować, skoro sosy są tak wspaniałe same w sobie? Naprawdę? Uważam, że jedzenie samych sosów jest dziwne. Nie jest, to jest fajne i pyszne. Zgadzam się, ale lepiej nimi rysować. O nie! Głupie opakowania! Kurczę, zniszczyły mój rysunek. Jak mogłyście mi to zrobić, głupie śmieci? O nie, zjadłam wszystkie sosy! Teraz nie mam czym rysować. Ale to nie szkodzi, po prostu podkradnę rysunek Samanty. Wasz czas dobiegł końca. Pokażcie, co narysowałyście. Pokazujcie, a ja w międzyczasie podmienię rysunki. Mary, to nie jest twój dzień. Rysunek jest kiepski.
No.
Bardziej podoba mi się styl Chelsea. Dobra robota. Samantha, ty co robiłaś? Myślisz, że jak będziesz siedziała i nic nie robiła, to nie dostaniesz żadnej ryby?
Ups.
A jednak, gratulacje, to Samantha dostaje całą rybę. To wszystko przez Chelsea. Nie dam rady zjeść tak dużo surowej ryby. Wiem! Po co mam jeść surową rybę, skoro mogę ją upiec? To świetny pomysł. Nie bez powodu zawsze noszę przy sobie palnik. Ojej, Chelsea, przepraszam, płomień niechcący cię trafił. Nawet ci pasuje. Odczepcie się. Za pomocą palnika zamienię tę paskudną rybę w pyszne danie. I to jest takie łatwe do zrobienia. Gotowe. Życzcie mi smacznego. Pyszności. Byłam bardzo głodna, ale dostałam tylko jedną pizzę. Szkoda.
Wow.
Współczuję ci. Jak fajnie, bo ja mam o wiele więcej. Ty? Nie widziałaś jeszcze mojej wieży. Spójrz, pizzy jest tak dużo, że sięga aż do nieba.
Ooh la la.
Ale zaczyna ten, kto ma najmniej. No to czyli Diana. Przestańcie się śmiać. To wcale nie jest zabawne. I tak wiem, że jem pierwsza. I jestem tym podekscytowana, nawet jeśli mam tylko jedną pizzę. To na pewno jest pyszna i ciepła. Tylko spójrzcie, jak ser się ciągnie. Rewelacja. Palce lizać. Ej, ostrożniej! Uważaj, gdzie wyrzucasz resztki. Co za różnica, najważniejsze, że mi smakuje. Stop, przestań! Wystarczy, mam cię dość. Chcesz rzucać we mnie skórkami? No to masz. Jesteście takie zabawne. To dla mnie niezła rozrywka. Najwyższy czas, żebym i ja zjadła pizzę. Diana miałaś rację, jest pyszna. Mam pomysł, wiem jak ją jeść bez brudzenia sobie rąk. Można ją po prostu zwinąć jak kebaba. To jest bardzo poręczne. Jak apetycznie jesz. A teraz pokażę wam, jak naprawdę szybko zjeść pizzę. Jak? Nieźle, co? Wow, nie miałam pojęcia, że tyle pizzy może zmieścić się w buzi jednej osoby. Oczywiście, że może. Można nawet zjeść kilka pizz pod rząd. Ojej, chyba coś poszło nie tak. Co robić? Daj spokój, nie martw się. Przynajmniej teraz cała twoja pizza jest nasza i możemy ją zjeść. Gdzie są moje pizze? Jak wam nie wstyd? Po prostu bezczelnie je ukradłyście, złodziejki. Nie krzycz na nas, byłyśmy po prostu bardzo głodne. W końcu nadszedł czas, aby zabrać się za moją pizzę. Tak długo na to czekałam.
Ojej, to prawdziwy upadek wieży! Dokładnie. Ale nie byle jakiej wieży, tylko bardzo, bardzo smacznej. O, została jeszcze kiełbaska. Tylko jeden tik-tak? Nie najem się taką drażetką. A ja mam całe pudełko. Zobacz lepiej, co ma Diana. Tak, zobacz, co mam. To nie jest takie zwykłe pudełko, a gigantyczna paczka tik-taków. To jest takie fajne, ale Lili je pierwsza. Wiem, mój tik-tak ma smak Coca-Coli, a ja uwielbiam Coca-Colę. Dobre, ale bardzo mało. Mary, teraz twoja kolej. No w końcu, zawsze jestem gotowa na coś pysznego. Co jest? Dlaczego drażetki się nie wysypują? Szybko, wskakujcie mi do buzi. Mary zgubiła wszystkie swoje cukierki.
Oh no!
Nieprawda. Nawet jeśli są na stole, mogę nadal je jeść. Albo raczej wessać przez słomkę. Bardzo mi się podoba. Diana, tylko ty zostałaś.
Come on!
Nareszcie. W końcu nadeszła moja kolej na zjedzenie tych wszystkich tik-taków.
Wow.
Spójrzcie, jakich dużo.
No.
To jest takie dobre. Może i z nami się podzielisz? Masz tego tak dużo. Podzielić się? Czym mam się dzielić? To jest takie pyszne, że zjem wszystko sama. Kurczę, wiem, mam pomysł, jak podkraść Dianie co najmniej jedno pudełko. Jeśli wyciągnę rękę z tej strony, na pewno nie zauważy. Mary, podstaw swoją rękę, zaraz będziemy miały tiktaki. Ej, skąd macie tiktaki? Są moje! Koniec z wami, macie przechlapane. Przygotujcie się na ostrzał z cukierkowej broni. A macie!
Please.
Przestań! Stop! Błagamy, przestań! To dla was nauczka, że nie wolno kraść cukierków. Właśnie, przecież ona strzela do nas cukierkami. I to bardzo smacznymi cukierkami. Można je łapać ustami i jeść. To genialny pomysł! A macie! Ojej, chyba skończyła mi się amunicja. I nie mam nic do jedzenia. Przynajmniej my się najadłyśmy. Dzięki!
Ojej, po co mi tyle czosnku? Zgadzam się, ja też nie wiem po co. Macie pecha, dziewczyny, ja mam tylko jedną główkę czosnku. Ale to ty pierwsza go jesz. No i co z tego? Myślę, że szybko się go pozbędę. Po prostu go obiorę, bo lepiej go przecież jeść bez skórki. Wow, fajny sposób na obieranie. A co myślałyście? Teraz muszę go tylko zjeść w jakimś fajnym stylu. O nie, nie chcę jeść tego paskudztwa. <laughs> Powinieneś zobaczyć swoją pomarszczoną twarz. Wiesz, co może ci pomóc? Praska do czosnku. Dzięki niej jedzenie będzie mniej bolesne. No dalej, Lili, otwórz usta. Pomogę ci, wycisnę czosnek prosto do buzi. Nie, dziękuję, poradzę sobie. No, otwórz usta, jeśli nie potrafisz sama ich otworzyć, to ci pomogę. I jak? Dobre? Smakował ci czosnek? Nie, to okropne, to najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek w życiu jadłam. Oj, przepraszam. Co za smród, teraz musimy to wąchać. Lili, weź szybko jakąś gumę do żucia, twój oddech jest nie do zniesienia. Dzięki! Przydałoby mi się trochę gumy, rzeczywiście. Pomogła. Teraz czuję się tak, jakbym nigdy nie jadła czosnku. Masz szczęście, że już go zjadłaś, a ja to dopiero zrobię. Ale po co go jeść? Jest taki ładny. Byłoby o wiele fajniej, gdybym założyła go na szyję i nosiła jak biżuterię. Nie ma mowy. Zasady mówią, że trzeba go zjeść. No więc smacznego. Miałam nadzieję, że pomysł z koralikami się sprawdzi. Jesteś bardzo złośliwa, Diana, ale i tak nie zamierzam gryźć czosnku w ten sposób. Mam lepszy pomysł. Aby szybko i dokładnie go obrać, należy wrzucić go do szklanki i dobrze potrząsnąć. Wówczas skórka pozostaje w środku, a ząbki czosnku z łatwością można wyjąć.
Wow.
No tylko spójrzcie. No to mogę go spróbować.
Come on!
Fuj, tak, Lili, zgadzam się, czosnek jest okropny. Czuję się, jakbym zjadła wiadro śmieci. I tak właśnie teraz pachnie w tym pokoju. Ale to nie szkodzi, znam szybki sposób na pozbycie się tego nawet nieprzyjemnego zapachu. Przyda się tu jakiś odświeżacz powietrza. Nic wam nie pomoże, dopóki zapach nie zniknie z moich ust. Kurczę, co teraz zrobimy? Wiem! Trzeba prysnąć odświeżaczem prosto do twojej buzi. Proszę! O, chyba się skończył. No i dobra, najważniejsze, że zapach zniknął. Rzeczywiście, ale smak tego odświeżacza też nie jest najlepszy. Diana, teraz twoja kolej na jedzenie czosnku. Dziewczyny, proszę, czy naprawdę muszę jeść całą tę górę? Musisz, wierzymy w ciebie. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję.
Okej, na razie daję radę. W końcu jestem silną dziewczyną. Mogę zjeść kilka ząbków czosnku naraz. Ale to obrzydliwe. Ojej, ona go je nawet ze skórą. Wow. Jeszcze trochę. Muszę z tym skończyć. Ostrożnie, nie wyrzucaj resztek. To leci prosto na nas. Nie obchodzi mnie to. W tej chwili obchodzi mnie tylko to, że cuchnie mi z buzi jak ze śmietnika. Tak, pachnie okropnie. Ale wiem, co może nam pomóc. Jeśli odetniemy źródło tego smrodu, będziemy mogły pozbyć się go z pomieszczenia. A, nie mogę oddychać! Pomocy, ratunku! Mam nadzieję, że ona żyje.
Hej!
Oczywiście, że żyje, po prostu zemdlała od tego smrodu. Nic mi nie jest, żyję, nic mi nie jest. Przepraszam, Diana, no ale dzięki temu nie śmierdzi. Tylko na DaRaDa znajdziesz tak niezwykłe i fajne challenge. Subskrybuj nasz kanał, a nic cię nie ominie.